Aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego. List do Efezjan, czwarty rozdział, dwunasty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Wierny Boże, pomóż mi nauczyć się, jak być zadowoloną w każdej sytuacji. Zdaję sobie sprawę, że zdobycie tej umiejętności jest procesem pełnym wyzwań, a ćwiczenie odbywa się przez różne trudności. Wydawało mi się, że jestem w tym już dosyć dobra, ale wtedy sytuacja w moim życiu zmieniła się na gorszą. Czasami potrafię sobie nieźle radzić ze stresem. Innym razem chcę, żeby to się już skończyło. Proszę, ucz mnie, jak radzić sobie z tymi innymi razami. Jestem ogromnie wdzięczna, że mogę wylać przed Tobą swoje serce i przyznać, jak się czuję sfrustrowana i zdenerwowana. Już samo uwolnienie tych skumulowanych uczuć w Twojej obecności daje mi dużo dobrego. Świadomość, że całkowicie rozumiesz mnie i moją sytuację, zachęca mnie jeszcze bardziej. Panie, czy możesz, proszę, pogłębić moją świadomość Twojej nieustannej obecności przy mnie? Wiem, że muszę być z Tobą w kontakcie, rozmawiać z Tobą, zanurzać umysł i serce w tych wersetach, które mówią o mojej sytuacji. A śpiewanie Ci na chwałę podnosi mnie na duchu jak nic innego. Dobrze jest śpiewać imieniu Twemu, głosić z rana Twoją łaskawość, a wierność Twoją nocami. Twoje kochające imię, Jezu. Amen.